Z okazji miesiąca bibliotek szkolnych Biblioteka drugiego LO oraz ekipa ZamoyTV przygotowała cykl wydarzeń promujących czytelnictwo. Jednym z nich jest seria wywiadów z nauczycielami o ich upodobaniach literackich. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie pan profesor Marek Miśkiewicz, nauczyciel fizyki w naszej szkole.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Jaki jest Pana ulubiony typ literatury i dlaczego?
To trudno jest tak jednoznacznie sprecyzować, ponieważ to się zmieniało tak naprawdę. Jeżeli miałbym wymienić jakieś bardzo konkretne typy, no to generalnie powieść fantastyczno-naukowa to jeden rodzaj. Natomiast drugi, ale to też zbyt obszerny tak naprawdę jest, zbyt obszerna kategoria, to książki popularno-naukowe. Cywilizacja. Ogół reguł i zachowań wywiedzionych z danej kultury, których stosowanie służy utrzymaniu status quo owej kultury. Potocznie społeczność oraz zbiór ich materialnych manifestacji i dóbr przypisane do danego miejsca w progresie. Fren. Otoczka wątroby lub serca, ośrodek życia psychicznego. To z greki. Cecha, struktura charakterystyczna dla systemów przetwarzania informacji obdarzonych samoświadomością. Uwaga! Multitezaurus nie definiuje definicji samoświadomości.
A co jest dla Pana najcenniejszym walorem książki?
Myślę, że to książka przede wszystkim powinna zaciekawić i to jest bardzo istotne. To też zależy od tego, jaka to jest książka i czego od niej oczekujemy. Jeśli jest to książka, jakaś powieść, no to myślę, że najfajniejsze są takie, które wręcz jakoś tam zasysają czytelnika do środka. No i człowiek po prostu nie może przestać czytać, bo fabuła jest tak wciągająca, intrygująca, że no nie można się oderwać. Myślę, że to jest naprawdę jakiś istotny walor książki. Z takich książek, które nie są powieściami, czy książkami przygodowymi, czy takie książki popularno-naukowe, to myślę, że jeśli jakaś teza postawiona albo problem omawiany jest ciekawy, interesujący, też wpisuje się jakoś w nasze zainteresowania, jest nowatorski tak naprawdę i uczy nas czegoś, no to to jest bardzo istotne i też decyduje o tym, czy książka jest naprawdę ciekawa i wartościowa, czy nie. Krzywa progresu, krzywa Remiego. Krzywa na wykresie obrazującym zależność inteligencji, oś pionowa, od stopnia wykorzystania stałych warunków wszechświata, oś pozioma, zaczynając od środowiskowej formy ewolucyjnej aż po optimum. Krzywa identyczna dla wszystkich gatunków we wszystkich możliwych wszechświatach. Droga przebywana po krzywej przez poszczególne cywilizacje danego gatunku stanowi jego progres. W ramach progresu może się na krzywej odciąć dowolną ilość cywilizacji. Wewnętrzną stabilność cywilizacji jest odwrotnie proporcjonalna do długości zajmowanego przez nią odcinka krzywej. Każdy progres osuwa się w kierunku szczytu krzywej QUI.
Na osi przystosowania wyróżnia się dwa progi, dzielące realizacje gatunkowe na trzy tercje. Pierwszy próg jest progiem autokreacji, drugi próg jest progiem metafizyki. Do pierwszej tercji należą zatem środowiskowe realizacje gatunkowe, do drugiej formy poewolucyjne, aż do komputera ostatecznego, do trzeciej inkluzje logiczne, aż do inkluzji ultimatywnej.
A w jakich warunkach czuje się pan najlepiej, czytając książkę?
Myślę, że jak jest książka, która jest jakaś super ciekawa i rzeczywiście człowiek jest pochłonięty lekturą, to te warunki są drugorzędne, no, dopóki nie pada na głowę deszcz, to jest fajnie. Natomiast no, myślę, że z racji raczej wieku pewnie najlepiej by mi się czytało w takich warunkach domowych, siedząc w fotelu. Natomiast też swoją drogą spędziłem dużo czasu, będąc młodym człowiekiem, podróżowałem autobusem i tam, żeby sobie zabijać nudę podróży, czytałem też sporo i to też były ciekawe warunki, w których przeczytałem wiele książek. Metafizyka. Nauka o zmienianiu praw fizyki. Przewiduje warunki konieczne do odkraftowania inkluzji o danej charakterystyce, ilość wymiarów, wielkość stałych fizycznych, liczby i własnościach cząstek elementarnych. Bada zależności między tymi układami oraz prawa zmian praw. W swym odłamie praktycznym, inżynierii metafizycznej, metafizyka skupia się na zagadce teologicznej, sformułowaniu i rozwiązywaniu równań wyznaczających położenie na wykresie Tewiego punktu odpowiadającego UI. Wykres Tewiego, n-wymiarowy wykres, w którym każda z wymiarów odpowiada konkretna zmienna metafizyczna, stała fizyczna. Każdy punkt na wykresie reprezentuje wszechświat oparty na opisywanych przez współrzędne punktu wartościach zmiennych metafizycznych. 99,9999% wykresu wypełniają wszechświaty jałowe, w których nie mogą istnieć żadne struktury negentropijne albo zaburzeniu ulega przyczynowość. Istnieje wiele wersji wykresu rozpisujących fizykę z uwzględnieniem rozmaitych kombinacji zmiennych pierwotnych, jak liczba wymiarów i pochodnych, jak stała grawitacji.
Jak się zmieniały pana upodobania wobec literatury z biegiem lat?
Zmieniały się, bo zacząłem z racji zainteresowań raczej jakoś tak nie lgnąłem ku literaturze ogólnie, ale to zainteresowanie wymogło na mnie właśnie sięganie do różnych pozycji. Rozpocząłem jako młody człowiek, jeszcze będąc po podstawówce, od książek takich trochę lektury, powiedzmy, że to każdy musiał czytać. Niektóre były ciekawsze, niektóre mniej ciekawe, ale z takich książek, które czytałem dla własnej przyjemności, to zacząłem od książek popularno-naukowych, głównie chemicznych, czy traktujących takich o jakichś prostych doświadczeniach chemicznych. Później czytałem też coś o fizyce trochę, jak dorastałem, czyli byłem w liceum, zainteresowałem się literaturą popularno-naukową i fantastyczną i tam w sumie przez wiele lat i też przez studia gdzieś tam się skupiałem na takich rzeczach. A ostatnio gdzieś tam ten wachlarz się poszerzył i też uciekł zupełnie w drugą stronę. Czy ostatnio interesuje mnie problemy bardziej filozoficzne i takiej natury ludzkiej, generalnie coś, co ma związek z ewolucją, pochodzeniem człowieka i też drogą, jaką człowiek dokonał w sensie cywilizacyjnym od początku. No i też odpowiedź na pytanie, dokąd zmierzamy tak naprawdę. Stąd ten wachlarz jest bardzo szeroki i to rzeczywiście zmieniało się z biegiem czasu.
Czy mógłby Pan przedstawić naszym widzom te książki, które wziął Pan ze sobą?
I oczywiście, więc tak, bo z racji, bym powiedział, zawodowej tak naprawdę, no nie sposób nie pokazać fundamentalnego dzieła w historii ludzkości Izaaka Newtona, Matematyczne zasady filozofii przyrody tak naprawdę. To jest wydanie polskie, przetłumaczone. No nie jest to książka, która jest super ciekawa tak naprawdę, bo to jest z racji tego, kiedy została napisana, rzecz bardzo czysto naukowa, nauka tam ukazana dla nas wydaje się jasna i prosta teraz, kiedyś to były odkrycia rewolucyjne. Natomiast no, myślę, że każdy fizyk powinien i zapoznać się i posiadać tego typu dzieło. W opozycji do tego, co jest tutaj, taki nabytek ostatnich, powiem, że tak ostatnich miesięcy może, to jest takiego pana Stevena Wolframa książka New Kind of Science. To jest książka bardzo monotematyczna, ona traktuje o pewnych takich procesach czy procedurach matematycznych służących do generowania pewnych wzorów matematycznych. Natomiast podłoże tutaj przedstawione to jest próba opisania tego, co się dzieje wokół nas w zupełnie nowy i inny sposób. I to jest tak jakby absolutnie drugi biegun tego, co pokazałem wcześniej. No, to książka gruba jest, tam jest wiele treści tak naprawdę, chociaż tak jak powiedziałem, jest to trochę takie bardzo monotematyczne podejście do pewnych problemów. Z racji moich ostatnich zainteresowań pokażę tutaj dwie książki, które też tak jakby w zasadzie plasują się na jakichś krańcach pewnego sposobu postrzegania świata. Robina Dunbara, Człowiek, biografia, czyli próba wyjaśnienia, jakie mechanizmy i co tak naprawdę wpłynęło na to, że przeszliśmy od zwierząt, małp człowiekokształtnych do poziomu intelektualnego, społecznego i cywilizacyjnego, na którym jesteśmy obecnie. Jest to tutaj pokazany jeden z aspektów tego, jest to pewna teza autora, co miało istotny wpływ na to i stara się tę tezę obronić i czyni to oczywiście z powodzeniem. Tak naprawdę bardzo ciekawa rzecz dla kogoś, kogo interesowałyby takie rzeczy. I absolutnie rozszerzenie tego w drugą stronę Raya Kurzweila, Książka Nadchodzi osobliwość, czyli próba przewidzenia tego, co stanie się w najbliższej przyszłości. Rzecz bardzo fascynująca z tego powodu, że przewiduje tutaj, a to są przewidywania oparte o pewne analizy tego, co dzieje się obecnie. Zresztą te analizy i te przewidywania potwierdzają też inni autorzy tego, że dochodzimy do punktu, w którym losy nasze jako cywilizacji, jako ludzkości mogą się diametralnie odwrócić, ponieważ praktycznie stoimy u progu sytuacji, w której w ciągu najbliższych dekad powinna pojawić się nowa jakość, a mówiąc szczególnie sztuczna inteligencja, która albo nam dorówna, może nas przewyższy i jakie konsekwencje będą tego, nie sposób na razie jakoś tam sensownie przewidzieć. To jest pozycja popularno-naukowa, natomiast takich książek, które wywarły na mnie ogromne wrażenie i do których też często wracam, to jest, tu będę trochę tendencyjny i to nie będzie zaskoczeniem, Wiedźmin Sapkowskiego. Książka bardzo ciekawa, ale tutaj ciekawość tej książki myślę, że bierze się generalnie stąd, że to nie jest opowieść o człowieku, czy może o mutancie bardziej, który po prostu ma coś do zrobienia i stara się to wykonać jak najlepiej, ale jest to kreacja pewnego wszechświata, pewnego uniwersum, tak to się popularnie mówi tak naprawdę i to jest wciągające, że człowiek nie żyje tylko losami jednego bohatera, ale żyje w pewnym świecie. I to jest ogromny walor tej książki. No poza tym jest bardzo napisana w bardzo taki ciekawy sposób, też wciągający i zawiera tam elementy humorystyczne. Widać, że tutaj jest to klasyka sama sobie, to nie wymaga rekomendacji. Każdy powinien przeczytać, chociażby po to, żeby mieć zdanie, ale myślę, że tutaj nie można narzekać tak naprawdę na to, co tu jest napisane. I druga pozycja, też dosyć ciekawa, to jest Jacek Dukaj, Perfekcyjna niedoskonałość. Książka trudna, bo operuje pojęciami wykraczającymi poza tak naprawdę. Myślę, że można byłoby tutaj postarać się o takie pogrupowanie i te dwie pozycje mógłbym zestawić sobie razem tak naprawdę, Sapkowskiego z Dunbarem, a te dwie pozycje, czyli Nadchodzi osobliwość i tą książkę też razem. I to są pewne pary. Jak ktoś zapragnie przeczytać i przeczyta, to zrozumie, dlaczego takie zestawienie ma sens pewnego rodzaju. To jest książka o tym, że człowiek będzie się rozwijał i jest tu jakaś wizja tego, w jaki sposób się rozwiniemy, jak będziemy wyglądać za kilkaset lat i jakie będą tego konsekwencje, jakie będą nasze możliwości, co osiągniemy i czego świadkami się staniemy w przyszłości. Bardzo ciekawa wizja. To tyle, że myślę, że jak się to raz przeczyta, to trzeba to potem jeszcze raz przeczytać, bo nie wszystko może za pierwszym razem wydać się jasne. Swoją drogą notabene bohaterem tej książki jest Adam Zamojski. Człowiek, który budzi się w przyszłości, a jest człowiekiem absolutnie nie z okresu, w którym przyjdzie mu tutaj żyć, ale jakoś sobie poradzi.
Wiem, że może to być trudny wybór, ale czy mógłby pan przeczytać jakiś fragment jednej z książek? Taki wybrany.
Bardzo chętnie, bardzo proszę. To ja tutaj sobie pozwolę w takim razie z Dukaja przeczytać. To są wstępy do rozdziałów. Te wstępy do rozdziałów, one mają związek oczywiście z tym, co jest w danym rozdziale, ale są to też wypisy z takiej przez autora stworzonej takiej jakby encyklopedii, która opisuje świat, w jakim toczy się akcja tej książki. Ta książka nazywa się swoją drogą Multi-Thesaurus i jest to subkod HS. UI, Ultimate Inclusion, inkluzja ultimatywna. W znaczeniu szerszym inkluzja o takiej kombinacji stałych fizycznych, że kombinacja ta gwarantuje efektywność umieszczonego w inkluzji konstruktora logicznego, większą od efektywności konstruktorów ze wszystkich innych inkluzji, wszystkich innych kombinacji stałych fizycznych. W znaczeniu węższym ów konstrukt inkluzja logiczna. UC, Ultimate Computer, komputer ostateczny, najefektywniejszy konstrukt logiczny na dowolnych negentropianach, możliwy do stworzenia w oparciu o daną kombinację stałych fizycznych. SI, Semi-Inclusion, inkluzja. Inkluzja logiczna o ograniczeniach uniemożliwiających jej wykształcenie frenu. Trans, transfer minimalnej porcji energii między dwiema inkluzjami. Plateau. Każda inkluzja z takiego punktu na wykresie Tywiego, że a. Jego współrzędny koszt transu jest minimalna, b. Jego współrzędne czas jest maksymalny, czas Słowińskiego. Najbardziej efektywne plateau mieszczą się w znacznie węższych przedziałach. Potocznie reprezentacja graficzna na wykresie Remiego potencjalnych frenów odpowiadających tym punktom, stąd nazwa. Uwaga! Freny platowe pierwszej i drugiej tercji są możliwe tylko w radykalnej deformacji. Oryginalny fren plateau znajduje się na prawym krańcu plateau, na krzywej progresu. I ostatni fragment już, na szczęście. Kraft. Niegrawitacyjny modelunek czasoprzestrzeni. W czterech progresach rozwinięty przez Usza i Rahabów z fizyki inflatonowej. Teoria i praktyka kraftu umożliwiły z kolei rozwinięcie metafizyki. Optymalne energetycznie narzędziem kraftu jest tzw. Kieł. Pojedynczy kieł umożliwia kraft liniowy. Wektorowy, np. wytworzenie kraft fali, której siodło w układzie zewnętrznym przemieszcza się szybciej od światła. Dwa kły umożliwiają kraft tensorowy. Trzy kły całkowite zamknięcie czasoprzestrzeni, czyli utworzenie portu. W zaawansowanej inżynierii metafizycznej wymagane są większe, precyzyjnie określone ilości kłów. Popularniejsze formy kraftu: fala QFTL, port, N-port, sak, inkluzja, port odcięty, dekraftunek, prucie portu, krzyż kraft, równoległy podwójny kraft tensorowy, kraft hole, jednostronny upust energii, trans, strojenie czarnych dziur, np. do studni czasu.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Dzisiaj moim i Państwa gościem był pan profesor Marek Miśkiewicz, nauczyciel fizyki w naszej szkole.
Dziękuję bardzo.